Witam Was, moi drodzy, w kolejnym odcinku Retro Gaming Room. Dzisiaj chciałbym zacząć y, od życzeń dla Was, życzeń świątecznych, ponieważ już niedługo mamy gwiazdkę, są święta. Dlatego chciałbym Wam z tej okazji życzyć wesołych świąt, spełnienia najskrytszych marzeń, abyście te święta spędzili w gronie rodzinnym, y, abyście byli razem z nimi szczęśliwi. No i oby Mikołaj Wam przyniósł to, co sobie tam zamarzycie pod choinkę. Nie wiem, czy spotkamy się jeszcze w tym roku starym. Mam nadzieję, że uda mi coś się nakręcić. Natomiast gdyby tak się nie stało, to już teraz chciałbym Wam złożyć tak życzenia noworoczne. Oby nowy rok był lepszy od tego, który już przemija. Obyście mogli zrealizować swoje jakieś plany, oby, jeżeli ktoś marzy, przypuśćmy, o sprzęcie retro, aby życzę tego, aby udało się to zrealizować, aby taki sprzęt otrzymać, dostać go. W nowym roku także przyjdzie kilka usprawnień w kanale. Tu będę potrzebował też troszkę waszej opinii, ale o tym później. Dzisiaj nie będę za dużo mówił. To jest raczej omawiać różne rzeczy będziemy z okazji innego odcinka. Natomiast dzisiaj bardzo fajny pomysł dał Amiga Rules, pozdrawiam z tej strony, żeby zagrać sobie w Santa's Christmas Caper. Nie grałem w tą grę nigdy, natomiast widziałem po screenach już na internecie, że jest to gra w, naprawdę w bardzo świątecznym klimacie. Zresztą sama nazwa mówi, tak? Santa Christmas Caper, tak trochę się mi kojarzy, jakby święty Mikołaj miał <laughs> uciekać, tak? Z, ze świąt, tak troszkę to sugeruje ta nazwa. Natomiast zobaczymy. Mówię, nie grałem w to nigdy, z chęcią yy, spróbuję swoich sił przy tej produkcji, co oczywiście zaraz Wam pokażę. Miałem pierwotnie chęć zagrać w Holiday Lemmings, ale coś nowego, zawsze na nowe gry jestem jak najbardziej yy, otwarty. No dobrze, moi drodzy. Jeszcze raz, wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku. W razie gdybyśmy się mm, mieli nie zobaczyć w tym starym roku. A tymczasem ja przełączam kamerkę i zagramy sobie na Amisi w Santa's Christmas Caper.
No i dobra, jesteśmy przy Amidze, też mam wszystko ładnie przygotowane. Zagramy sobie dzisiaj z W H D Load. Ostatnio nowe gry właśnie w ten sposób nagrywam, ponieważ już mi brakuje też trochę dyskietek i wiadomo, jak to jest, tu trochę ściszę, żebyście też mnie słyszeli. Dobra, W H D tu się nam ładnie, ładnie nam wyświetla, <laughs> że nie dałem kasy twórcom. No cóż, mają do tego prawo. Dobra. No odpalaj się, odpalaj. Jestem ciekaw tej produkcji, naprawdę. No i mamy Święty Mikołaj, <laughs> prezenty. No, tak to wygląda. Santa Claus with jelly for a fox. Dobra, jakieś pierdoły. Zagrajmy. Zobaczymy, z czym to się je. <laughs> No. Tak, rzucamy tutaj, widzę, śnieżkami. No, już nie ma go. Więc jakiś prezent, platforma. Ach, prawie się udało. O, oni się odmrażają. No cóż. I śmigamy dalej. O, tu mam jakąś osłonę, chyba jestem nieśmiertelny w tym momencie. Mam taką nadzieję. Tak. Od razu. Przeciwnicy w śniegu są. Ach. No, a misia lubi sobie zwolnić przy tej grze czasami. Czasami tak fajnie, szybko, czasami trochę wolniej. No, grafika taka przeciętna, nie? To raczej... O, zdjął mnie. Grafika taka raczej bardziej przeciętna. O, jest życie. Dobra. Żyć nigdy za mało. Natomiast taka <laughs> fajna gierka dla chilloutu. Pierwsze takie wrażenie to właśnie, że taka raczej spokojna, nie? Dobra, co teraz? Na platformę, dobra. Prezent musimy też zgarnąć. Ach, spadłem. Dobra, jest. Uff. Mało brakowało. Jestem ciekaw tylko, czemu ten święty Mikołaj... Nie wiem, to, to gdzie on dąży? Czego on szuka? Tak żadnego intra, nic, tylko od razu... Ach, zdechłem. Od razu po prostu etap. Może o to właśnie w tym chodzi, nie? Że O, ale duży prezent. I co, mogę go wziąć? Nie. Coś jeszcze muszę w takim razie zrobić, bo tu widzę, że już jest koniec etapu praktycznie. Zobaczcie. Tu się nic nie dzieje. W ogóle co to, kurczę, jest jakiś perfum? Co to tak skacze? Tu ciasto mi chce zaatakować. Niestety nasz Mikołaj jest bardzo gruby i nie potrafi robić uników. Ach, umarłem. Co ja mam teraz wymyślić? <laughs> Dobra, pokombinujmy. Tu. Może trzeba te... Ta, trzeba prezenty chyba wszystkie zebrać. Tu widzę, że jest gifts. Mm, to trochę mnie czeka teraz mała cofka. Jest sześć. To jeszcze brakuje mi sześciu prezentów. Okej, pięciu. No, czekamy. Dawaj. O, tu jest jeden prezent jeszcze, dobra, idziemy, idziemy po niego. Raz, dwa, jeszcze trzy. Jeszcze tylko trzy prezenty. Raz. Oho, bylebym tu nie spadł. Dobra. I co teraz? O, super. Kurka. No dobra. Fuck. Dobrze, że bańka mnie chroni. Nie. Dobra, spróbujmy od nowa. Jeszcze raz. Jedziemy. Dobra, przynajmniej już teraz wiem, że muszę wszystkie prezenty zbierać, bo tak to sporo puściłem po drodze. O, tutaj. Hop. Tu. I do góry, i do góry. Pyk. I tu są dwa. Hyc, hyc. Dobra. Szkoda, że nie można ich zabijać, tych stworków, jak w Mario. Po prostu skoczyć na łeb i, i z głowy. Ułatwiłoby mi to na pewno sprawę. O, tego też tutaj hyc i mamy kolejny prezent. Dobra. Dobra.
Hop, hop. Spróbujmy chociaż ten etap przejść. <laughs> O kurka. No chodź, chodź. O, dobra. O. Dobra, musimy niestety na platformę znowu się wbić. <clears throat> Dobra. O. Oho, kulki nie dosięgają. Dobra, poradzone. Jeszcze siedmiu prezentów brakuje. Raz. Dwa. O fuck. No, zabij, zabij, zabij. Dwa. Dobra, trzech prezentów nam jeszcze brakuje. O cholera. Raz. <laughs> To było dziwne. Jest drugi. I trzeci podejrzewam, że gdzieś tam u góry. Robimy tu. Dobra. Tutaj. No, gdzie jest ta platforma? Tutaj. I jest ostatni prezent. Dobra. Gitara. Teraz trzeba coś wymyślić. Dobra, jeszcze życie weźmy. I tu. Jest! Uhu! Pięknie. I drugi etap. Dobra. No fajna, przyjemna gierka, taka do wyluzowania. Nie jest to na pewno jakiś killer, jeżeli chodzi o platformówki, ale polecam osobiście, nie? Dobra, moi drodzy, to co? Na dzisiaj to koniec. Jeszcze raz chciałem wam życzyć wesołych świąt, dużo ciepła rodzinnego. Trzymajcie się i do następnego odcinka. Pozdrawiam.